Yo, cześć siemaneczku, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, na naszym oceanie zostało się naprawdę sporo, ponieważ zmiany idą pełną parą i to się naprawdę na bieżąco wszystko, że to absolutnie wszystko zmienia. Z wakacji wczoraj wrócił Agentix, który, jeżeli chodzi o nasz ocean, tak się zaangażował, po prostu tak się chłop zaangażował, że zrobił więcej, niż można było sobie wyobrazić. Jakby serio teraz jest tak wszystko zmienione, że zaraz do tego przejdziemy, moi drodzy, ale zaczniemy sobie od tego, co ja zrobiłem wczoraj. Ponieważ w tym miejscu powstała taka mini, mini baza, w której mamy taką możliwość, żeby się jakoś tutaj zająć. Mamy tutaj nawet swoje jakieś tam, wiecie, stoliczki, żeby mieć speeda, jakieś coś w tym stylu, jakieś tam elementy, typu właśnie kowadła. Taka, wiecie, taka po prostu podstawowa baza, która musi być wszędzie, co nie? Po drugie, zrobiłem nawet taki mini pokoik dla naszych villagerów, czyli gościa od mendingu oraz naszego ulubionego gościa od potek na expa, dzięki któremu nasze kilofy wytrzymują to całe kopanie, więc to jest serio tutaj wszystko mega fajnie zrobione. A ponadto ja sobie wbijam na serwer po drzemce, czy tam po obiedzie, patrzę i stoi takie coś, co nie? Jakby no nie było mnie z godzinę, co nie? Nie było mnie z godzinę, Agentix tutaj zdążył zrobić jakąś serio ogromną bazę kopalnianą, ponadto wszędzie poprowadził tory, jakby szczerze, moi drodzy, odkąd on wrócił, to my sobie wspólnie gadamy na TeamSpeaku mega dużo i sobie razem kopiemy, więc to mega postępy, które wam zaraz oczywiście pokażę, ale na samym starcie polecam każdemu bardzo gorąco suba i dzwonek, bo to jest bardzo ważne, codzienne odcinki, codzienne live o godzinie 19, więc bardzo ważne jest to, żeby tutaj po prostu być, moi drodzy, tym bardziej, że powstaje największy projekt w historii Minecrafta, czyli ocean na 2,5 miliona bloków. Polecimy sobie do Agentixa i wraz z nim pokażę wam wszystkie zmiany, które zaszły, bo naprawdę jest ich sporo i jest po prostu co pokazywać na bieżąco. Już tam go widzę, że non-stop kopie, jakby on jest taki pracowity, gościu dosłownie, chyba nawet mogę stwierdzić, że odkąd wrócił, angażuje się trochę bardziej niż ja, okej? On cały czas kopie i w ogóle nawet ogarnął nam beacona, który jest cały diaksowy. Siema Agentix, siema stary, siema chłopie, powiedz mi tylko, jak tam ci idzie kopanie, to wszystko jest spoko, mordeczko, wszystko jest okej?
Yo, witam. Szybko idzie.
Stary, ja jestem w ogóle w szoku, dlaczego ty aż tyle kopiesz, chłopie, weź wyluzuj, bo zaraz nam padniesz.
No stary, wiesz, czemu kopię tyle?
Czemu kopiesz tyle?
Bo chcę mieć swoją wyspę.
No ja wiem, Agentix tutaj się po prostu angażuje, co nie? Słuchajcie, moi drodzy, nie, że zatrudniłem Agentixa, ale tak no, można powiedzieć, co nie, że jak, wiecie jak to jest, co nie? Każdy otrzyma swoją wyspę w ramach tego, że będzie kopał i tutaj Agentix chyba chce otrzymać jakąś większą wyspę, okej, Agentix? Bo jak powiem ci tak, stary, szczerze, że jak będziesz tak się aż mocno angażował, to jest szansa, że twoja wyspa będzie w ogóle większa, wiesz, agent? Tak szczerze ci powiem, że jest to szansa.
Ale ja wiem, że będzie większa, ja w to nie mam żadnych wątpliwości, Elvisoo.
No ja wiem, stary, tym bardziej, że w ogóle polecam być na odcinku do samego końca, bo dzisiaj jest tyle zmian, że w ogóle nie wiem, czy się w tym filmie zmieścimy z tymi wszystkimi naszymi nowościami, ale zacznijmy od tego, że Agentix odwalił beacona, który jest cały z diaksów, okej?
Patrz, Elvisoo, jakbyś miał jakąś wątpliwość...
No. Beacon Agentixa.
Beacon.
Nie wiem, czy widziałeś, ale ci go od dołu skopałem i te bloki diaksów podmieniłem na bloki żelaza, wiesz? Tak, tak, o, tak, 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 tak.
Tak tylko to... Nie, nie zmieniłeś, całe szczęście.
Nie, no wiem, to no nie odważyłbym się, ale sam fakt, że masz tyle diaksów, w ogóle to jest jakiś hit, okej, moi drodzy. I słuchajcie, odkąd Agentix wrócił, po prostu siedzimy na TeamSpeaku i nawet po nocach kopiemy, co nie? To jest chore, ale my w ogóle, stary, właściwie nie śpimy, co nie? My ile śpimy? Ja śpię zaraz po jakieś 4 godziny dziennie, a ty? Jak to u ciebie wygląda?
Ty śpisz?
<laughs> O nie!
<laughs>
Nie! Wolałem tego nie słyszeć, okej? Wolałem tego nie słyszeć, ale spoko. I teraz słuchaj, Agentix, Moi widzowie...
Walnę kawusie i będzie git.
No, kawusia i będzie git, stary, wyjaśnij mi, o co z tym chodzi, co? Bo ja tutaj wiem już właściwie mniej więcej, ale tak jeszcze objaśnię tutaj też bardziej widzom, żeby każdy wiedział.
Ale bo ty nie wiesz, o co chodzi z tą wieżą?
Nie, do końca stary nie mam pojęcia, ale tak mniej więcej się orientuję.
No dobrze, to chodź tutaj na dół.
No, już do ciebie wbijam, stary, no.
Zapraszam.
Słucham cię.
Okej, dobra, więc tak, jak widzisz, jest tutaj taka elegancka wieżyczka.
Bardzo ładna.
Tu do niej prowadzą tory, do czego zaraz przejdziemy.
Aha.
Zobacz, one są tak, tak ciężkie, tak potężne, że tutaj musi być aż...
One się rozwodzą po całym tym oceanie, stary, to jest wszędzie.
No nie, stary, zobacz, one tutaj są podtrzymywane przez to drewno, żeby one nigdy nie spadły.
O, to są solidne, stary. Powiem ci, że jak to zobaczyłem, to nawet to lekko do siebie dobudowałem, wiesz, żeby było takie połączenie. Więc spoko.
No, ja wiem, <laughs> zdołałem to zauważyć, ale mój plan jest taki, żeby właśnie tutaj wszystko było połączone torami i dzięki temu będziemy mogli wszędzie szybko dojechać, wszystko ogarnąć, póki budujemy.
Mhm. No i będzie to, stary, sprawne, co nie? A nie, że sobie chcesz przejść stamtąd tutaj i będzie to trwało pół roku.
Dobra. Więc tak, odkąd zaczynamy? Od góry czy od dołu?
Wiesz co? Od góry bym zaczął, bo tam jest chyba najciekawiej, wiesz? Tam jest serio ciekawie.
No to zrób, wiesz co? Może jednak zacznijmy od dołu.
Okej, to tutaj widzę, że mam sporo do gadania, stary, wiesz?
<laughs> Więc chodź.
Naprawdę.
Dobra, więc tak, chodź, chodź, zobacz.
No wbijam do ciebie, tu jest wejście.
Tutaj masz z każdej strony drzwiczki, jakbyś chciał wejść, to możesz z każdej, chociaż tutaj oczywiście jest jakaś winda, żeby sobie tak wjechać wyżej.
Okej, dziękuję, Agentix.
No i tak, mamy pierwsze piętro.
No i co tam masz? Pierwsze pięterko.
Tutaj jest tak, wiesz, byle jak urządzone, żeby po prostu było tutaj jak najbardziej praktycznie i wiesz.
Uuu, bardzo praktycznie, tu nie byłem. Kumam, ależ to, stary, i tak szczerze, to jest genialne, bo tutaj sobie każdy może wbić się, zjadać, może mieć swoją skrzynkę, swój piecyk, swój crafting. Mega fajne, stary, bardzo fajne.
No.
Jeszcze to wygląda tak ładnie.
Zastanawiam się, czy nie zrobić tutaj jakichś drobnych opłat.
Drobnych opłat, stary, to wszystko jest na nasze wspólne dobro, nie ma takiej w ogóle mowy, stary. Jakby były opłaty, to ja bym ciebie całego opodatkował, stary, wiesz, naprawdę.
Opodatkował, to bym zrobił takie opłaty, żeby ci się to nie opłacało, żebyś mnie opodatkował.
No to by się nie opłacało mieć tą wieżę i by się, stary, musiał zburzyć. Elo, to jest do góry, co? Powiedz mi, co masz jeszcze?
Nie ma elo.
No.
Zrobiłbym tak.
No okej. <laughs> No masz, widzę, że magazyn.
No i tak, ale tutaj wiesz, co ja chciałem powiedzieć, tutaj wiesz, jeszcze miałeś te 4 łóżka, w których możesz...
Tu już byłem. Ej, coś ci uciekło, stary, coś ci uciekło. Tu jest jajko!
A, to niech jedzie.
W postaci jest wagonik z pojedynczym jajem, stary.
<laughs> No wiesz, żeby nie musieć go nosić.
Excuse me. No dobra, okej. Dobra, stary, pokażę, o co chodzi.
O, patrz jak tam pojechał kolega daleko. Jaki odważny.
No, daleko poleciał, widzę. Więc tutaj, stary, powiem ci, że nawet byłem, bo tu odłożyłem węgiel, który widzę, że już zniknął. Co, już cały spaliłeś?
A, przełożyłem, nie, bo ja mam tutaj, jeszcze nie jest to podpisane, ale jest posortowane, wiesz, na, że tu masz węgiel, tu masz żelazo.
Okej, mocne, stary. I w ogóle pomyśleć, że to wszystko skopaliśmy z tego oceanu, a tego było jeszcze o wiele więcej, to nie tylko my tego nie zbieraliśmy.
Stary, jeszcze drugie tyle jest pewnie po prostu stracone.
Tak, to jest, stary, tylko, wiesz, to jest tylko nasze wspólne kopanie, ta cała skrzynia węgla i ta druga, co nie, naprawdę tego jest, stary, sporo.
Jak nie więcej.
No więc taki magazyn spoko.
Ta żelaza akurat jest chyba przeze mnie samego wykopana, co nie?
Okej, pokaż tą skrzynię żelaza w ogóle, gdzie ją masz?
Ta skrzynia żelaza jest o tutaj, a nie, to po drugiej stronie musi być.
No? Po drugiej stronie, okej, wow! I tak szczerze, stary, to na start na luzie, na kolejnego bacona, to jest zbyt OP, naprawdę, wow, wow, wow!
No, myślę, że to spoko.
A co jest wyżej? Coś jest wyżej, czy tam nic nie ma?
Okej, więc tak. Co jest wyżej? A, tam wyżej jest jeszcze kolejny magazyn. Tutaj masz taki pierwszy, wiesz, główny na takie...
Co? Co? Poka to. Tu nie byłem, stary. Tutaj autentycznie nie byłem. LOL, czemu tu jest tyle tych skrzyń, stary? Ej, ale to jest totalnie OP.
No bo wiesz, tutaj możesz magazynować kobla, cokolwiek.
Sztos. Właśnie widzę, stary, jakby Jakoś tam może go nie potrzebujemy, ale zawsze się nam może jakoś przydać, co nie? Na budowę czegoś tam, nie wiem czego, nawet ważne, żeby był zawsze na zapas, co nie? I tak szczerze, stary, ta wieża jest mega praktyczna i bardzo fajna.
Mhm.
Ja powiem ci, że już się chwaliłem na live wczorajszym, bo live codziennie o 19, więc subuj kanał, mordo, bo jak nie subujesz kanału, to Elvis przez ciebie płacze, więc subuj kanał z dzwonkiem. Co chciałem mówić jeszcze? Ja chwaliłem cię na live, że jak wróciłeś, stary, to tak się mega zaangażowałeś, co nie? Ja dosłownie powiem tak, że jak tutaj gram, to non stop ciebie widzę, co nie?
Mhm.
Więc tam ci piszę, wbijaj na TS, sobie pogadamy troszeczkę, co nie? Więc no fajnie, fajnie tak sobie tutaj wspólnie pokopać, też nie jest tak nudno, co nie? Że po prostu siedzisz i kopiesz, co nie?
No.
Tak sobie gadamy, jest tutaj po prostu taki bardziej chill i luzik, ale no stary, to ile my tutaj przekopaliśmy, to byłoby można nawet o tym książkę napisać, okej? Naprawdę stary, aż się przejdźmy.
O. Tutaj w ogóle masz kolejkę, która może jechać albo w tą stronę, albo w tą. Jak tak weźmiesz, to i tak przelatuje tutaj wagonik, że jedziesz dalej prosto.
Aha. Kumam, stary. Ja pociągnąłem kolejkę też do siebie, żeby to było o wiele szybszy transport, co nie? I jak dla mnie to było serio spoko.
No i tutaj masz taką drugą stację. Ja to planuję, żeby wiesz, to wszędzie dosłownie tym się dało pojechać, co nie?
Okej, taka jakby to ująć, podmiejska kolejka, co nie? Żeby ci wszędzie dojechała, żeby cię wszędzie zawiozła. Kumam, stary, jest serio mega fajne. I też tym bardziej, że musi być z tej strony na tamtą, żeby tam też dojechać, co nie? I tak stary powiem ci, że jak sobie kopiemy, to wiesz co?
Mhm.
Po prostu może się przejdźmy i pokażmy widzom, co nie? Bo wcześniej może były takie komentarze, bo ja takie nawet widziałem, że halo, halo, Aberka tutaj głównie działa, a wy się obijacie.
Dobra, dobra.
Szczerze, moi drodzy, my byliśmy na wyjeździe, co nie? Więc tutaj Abra po prostu działał jak najwięcej, ale jak oboje wróciliśmy z wjazdów, to chyba każdy widzi, jak wygląda praca moja Agentixa.
A ja nie będę chodzić.
Ja grałem po 12 godzin dziennie, Agentix jeszcze więcej, chyba każdy widzi, jak to wygląda, okej? To wygląda bajecznie, to jest dosłownie krater, to wygląda jak po TNT, to było wszystko ręcznie kopane, naprawdę! Kopane ręcznie. Też pociągnąłem tutaj te całe drewna, żeby można było łatwiej przejść, co nie? Bo to drewno tutaj jest po to, bo jeszcze chyba o tym nie mówiliśmy. Już sama kwestia kolejki jest spoko, co nie? Ale drewno jest tutaj też nawet bardziej po to, żeby można było przejść bez problemów i żeby, nie wiesz, nie wchodzić pod górkę, z górki, pod górkę, z górki, żeby było prościej, co nie? Żeby przejście było o wiele łatwiejsze.
No, to jest właśnie takie, bo te pierwsze elementy z tego drewna były właśnie tam, co ja postawiłem.
Tak, to było pierwsze, to jeszcze, wiesz, od ciebie wziąłem.
Potem tak to podłapałeś i ci wytłumaczyłem, jak to działa i teraz już widzę, że wszędzie tutaj to drewno jest.
Dokładnie, bo ciągnąłem sobie nawet na drugi koniec specjalnie, po to, aby nie trzeba było, wiesz, po tych dołach chodzić, co nie? Bo zobacz, to jest stary, to jest kanion, do niego jeszcze wpadniesz i co, stary, no wiesz, no, lepiej chyba nie. Ej, zniszczyłeś wyspę Abry, stary, zniszczyłeś jego wyspę, co teraz robisz?
O nie.
Zniszczyłeś wyspę Abry, gościu, weź się opanuj, co? <laughs> Dobra, żartujemy oczywiście. No i chyba każdy widzi, jakie to są tego skutki, co nie? Zresztą nawet tutaj zaraz zejdę na dół. Ogólnie to my mamy taką taktykę, że po prostu kopiemy sobie No.
Ty, Elvisoo, <laughs> zobacz, to się wydaje, wiesz, że tutaj nie jest aż tak dużo zrobione, ale jak sobie tak uświadomisz, że ja stoję jakieś kilkanaście bloków od ciebie, kilkadziesiąt kratek wyżej, a ty jesteś tak tutaj, wydaje się, że blisko, no to serio, to musi być ogromne.
No właśnie, stary. Stary, to jest mnóstwo roboty, okej? Bo mamy tak, ja to robiłem na live'iku właśnie wczorajszym, że wam pokazywałem nasz schemat, jak to kopiemy, co nie? Że wyznaczamy sobie, uznajmy, że zobaczcie, tutaj w tym miejscu sobie wyznaczymy taki oto tutaj kwadracik, tu sobie go, albo wiecie co, tutaj będzie taki nawet lepszy w tym miejscu, że tu na przykład sobie wyznaczamy takie pole, które będzie właśnie tak wyglądało i przekopujemy to, co jest w środku tej figury geometrycznej, co nie? Więc tutaj sobie właśnie wbijamy i w tym miejscu kopiemy sobie w dół, tylko to jest oczywiście na większą skalę i tak to właśnie leci nam, żeby to było po prostu szybkie i żeby serio było te efekty widać, co nie? Bo jak się kopie tak, wiecie, poziom po poziomie tak wszystko, to to jeszcze nie jest taki widoczne, że zrobiliśmy sporo, co nie? I dopiero teraz jak tak kopiemy mega w dół, to widać, jaki jest tego efekt, co nie? Agentix jest po prostu skrajny efekt.
Hej, zobacz na mnie.
Ty jesteś jaka, wiesz co?
Lol.
Ogólnie też to jest poziom, na którym będzie ocean, co nie? To jest idealnie to.
Lol.
Tak właśnie 46, 7, na tym poziomie będzie już piasek.
Stary, ty jesteś jakieś 20 bloków pode mną.
Wow. 15 liczyłem, stary, celowo, bo na tym poziomie będzie już stał piasek, gdzie jestem, co nie? Więc no, jest progresik, jakby nie ma co mówić, co nie, moi drodzy. Chyba to jest jasne, że progres po prostu jest i to widać, więc możemy sobie jeszcze, stary, wbić bardziej w ten rejon twój, gdzie też było sporo kopane, ale taki największy obszar to sobie w tym miejscu wyznaczyliśmy. Ile my stary w ogóle kopaliśmy? Nie liczyłem tego całego naszego prostokąta, który jest wzdłuż, wiesz? Ale no wiecie, po prostu kopiemy sporo.
No on jest tutaj największy jednak, już najwięcej jest tu przekopane.
Stary, powiem ci lepiej, ja dzisiaj wstaję i mam takie, odpalam komputer, co nie? A wiesz, o której wstałem?
O której?
Wstałem o 3:00, czy jakoś tak, stary, nie wiem dokładnie.
A ty wstałeś, ja nie wstałem jeszcze dziś.
No właśnie, Agentix jest naprawdę ciekawym przypadkiem, bo Agentix sobie po prostu robi przerwy na jedzonko albo na szybką kimę i wiecie, on nie ma tak, że śpi w nocy, Agentix nie śpi w nocy. <laughs> Nie, po co?
Czas przed wakacjami trzeba pożytecznie wykorzystać.
No, tak szczerze, moi drodzy, to wiecie.
Znaczy przed wakacjami, przed końcem wakacji trzeba, wiesz, pozytywnie wykorzystać.
Tak. Bo lekcje nam czas zmarnują na kopanie, jakby było można kopać, a teraz to wiecie po prostu, jak to wygląda, co nie trzeba ten czas maksymalnie spożytkować na kopanie, a potem, no, trzeba do tej szkółki iść, gościu, niestety, też nie chcę. A moja stacja powstała właśnie po to, że można byłoby sobie też jakoś tutaj w pobliżu iść w kimę, żeby już nie iść do tej wieży Agentixa, co nie, żeby można było sobie tutaj po prostu wbić normalnie, skimnąć się i dalej pracować. Tam łóżka 4, bo jest nas tutaj 4 kopiących. Dresik nie kopie, bo Dresika to w ogóle powiem wam, że ja mało widzę, co nie? Jakby raz go widziałem, jak wbiłem na serwa, ale po chwili wyszedł, co nie? Z nim jest tak, że on wbija o jakichś dziwnych godzinach, okej? On gra totalnie wtedy jak...
A, ja Dresika widziałem kilka razy na przykład.
No, powiem ci, że właśnie on gra w godzinach, w których ty musisz grać, co nie? Ja mam takie stałe godziny zwykłe, w których jem albo idę spać na chwileczkę, co nie?
W sensie, wiesz, ja ci powiem tak, że to jest tak, że Dresik wbija, wychodzi, wbija, wychodzi, a ja nadal jestem na serwerze, nie wiem jak to działa.
No. <laughs> I tylko ci pewnie pisze siema, mordo, nie? I tyle. I tak wygląda wasz dialog, spoko. Więc ten obszar tutaj, ten taki prostokąt jest chyba naszym największym odzwierciedleniem tego, ile to było roboty. Ponadto tak sobie uznałem, że spoko, ten hajs jest taki szybki, już wam pokazuję, o czym mówię, tylko sobie...
Ej, stary, wiesz co ja właśnie sobie uświadomiłem?
Co? No, co jest, mordo?
Może ten obszar, który pokazujesz, jest ogromny, ale ten, który ja zrobiłem, jest zrobiony w mniej więcej 24 trochę może więcej godzin.
No. Już to, mordo, wbijam, czekaj. No tak, stary, to jest u ciebie no po prostu multum pracy, jakby też nawet w tym miejscu, gdzie ta moja wyspa mniej więcej miała bądź ma być, jeszcze nie mam pojęcia właściwie w sumie, bo będziemy dalej jeszcze w ogóle te góry skopywali.
To jest masakra, co jest tu odwalone.
Ogólnie jest taki zamysł, żeby te góry skopać, ponieważ uznaliśmy, że spoko. Wcześniej było takie, nie będziemy tego robili, bo to nam zajmie zbyt dużo czasu, co nie? Ale po tym, ile my robimy w dwie osoby, widzę, że w cztery osoby byśmy tą górę znieśli w kilka minut, co nie?
Mhm.
Spójrz, stary, w dwie osoby nawalamy i robimy tyle, że w ogóle wow.
Myślę, że 20 staków TNT wystarczy.
No, ja też. To też właśnie tak sobie ładnie przekopałem wszystko, więc to wygląda fajnie. Idziemy teraz w obszar agentowy, gdzie Agentix tam bazę zrobił i naprawdę no, powiem ci, że jest mordo progres, wiesz? Powiem ci mordo, że jak to ująć? Nie brakuje mi słów, okej? Brakuje mi po prostu starych słów, bo to jest chore! To jest chore, ile to odwaliłeś, okej? <laughs> Więc po prostu kopiemy i sobie pogadamy, co? Bo to po prostu to jest, wiesz, takie coś, że musimy robić też praktycznie, co nie?
No dobra.
Możemy sobie tutaj fajnie pogadać, ale trzeba ten czas jakoś mądrze spożytkować. Ja w ogóle...
W ogóle patrz, pokażę ci najlepszą ciekawostkę tej bazy.
No słucham cię. Niech zgadnę, poleciałeś z tym drewnem w dół, co nie? Zgadłem? Ono idzie w dół?
Tak, ale na ile?
No pewnie do bedrocka, nie? Nie mylę się?
No nie, nie aż do bedrocka, ale może tak do połowy bedrocka?
Powiem ci też, że ja zrobiłem tak samo, bo wiedziałem, że będziemy szli w dół, więc to po prostu miało ładnie wyglądać, co nie? My jak coś budujemy, to zawsze ma wyglądać ładnie, co nie?
No.
No chyba że szkółka, bo to po prostu nie może być ładne, co nie? Szkoła nie może być ładna, bo się nie da, okej? Zawsze jest takie <laughs> łe, szkoła, no po prostu wiecie, o to kaman, co nie?
O, tutaj akurat tego drewna trochę mniej dałem, ale...
Spoko, dołożymy go jeszcze, dołożymy, to się akurat nie bój, ale tutaj powiem ci, że mogłoby jeszcze winda schodzić, nie? O co można też zadbać.
A stary, to jest, wiesz, tylko na razie zrobione tak, żeby po prostu ona tutaj się nie rozlewała dziwnie.
Kumam, mordo, kumam, więc spoko to wygląda. No ogólnie powiem tak szczerze, że gdyby nie to drewno, to byśmy marnowali mnóstwo czasu na wspinanie się, co nie? A dzięki niemu możemy się tam po prostu przejść i wszystko idzie nam sprawnie i pomyśli, co nie?
W ogóle też fajna sprawa jest taka, że na przykład jak już tutaj to się tak bardziej rozkopie na ten poziom, który powinien być, to wiesz, winda będzie na sam dół.
No. Tak, tak, dokładnie.
I wtedy najfajniejszą sprawą będzie to, że nie będziesz musiał, żeby wejść na to drewno, kopać się te 20-15 bloków do góry, tylko sobie podejdziesz do tej windy i jesteś u góry.
No. No i to jest sztos, stary, jakby ogólnie sam zamysł, żeby zrobić taką bazę górniczą jest epicki, bo to jest tak szczerze baza górnicza, co nie? To totalnie coś w tym stylu.
No to jest taka bardziej na początku powiedziałem, że to jest taka baza wypadowa, że po prostu wiesz, wbijasz, prześpisz się, lecisz dalej, odłożysz rzeczy.
No. Powiem ci, stary, jeszcze lepiej. Ten cały w ogóle nasz ocean wygląda jak kopalnia w prawdziwym życiu, okej? Że masz taki, wiesz, duży obszar i jego całego przekopujesz, co nie? Jeszcze te bazy, to wszystko idealnie i kolejki, wiesz, z tym się kojarzą, co nie? Tak totalnie wygląda jak kopalnia w prawdziwym życiu.
<laughs> Ej, autentycznie.
Totalnie, stary, bez różnicy, tutaj po prostu żadnej nie widzę, co nie? No jak na moje spoko, co nie? Dzięki temu to jest serio bardzo, ale to bardzo możliwe, że skończymy to do końca sierpnia, wszystko już wyspy będą stały.
Więc no po prostu, stary, wiesz, pracować, pracować i pracować, ale no cóż, no jakby też to jest ciekawe, że ty przy tej bazie się widzę, że nawet nie starałeś, co nie? Bo ja wiem, jak ty budujesz, jak się postarasz, to jest takie po prostu...
Nie, ja się absolutnie nie starałem. Ja chciałem tylko zrobić to, żeby to nie wyglądało jak klocek, ale żeby też nie wyglądało dobrze.
Tak. Dokładnie, bo ja wiem, co byłoby, gdyby Agentix się postarał, to nie? Co to już było, byłaby taka podłużna willa, co nie?
No, podłużna willa na palach.
Naprawdę, tak to by było. No dokładnie, stary, jakby możemy sobie żartować, ale tak by po prostu było, co nie?
Ej, ale autentycznie przez chwilę miałem taką myśl, żeby zrobić tutaj taką małą willę tymczasową.
No ale marnujemy na to chyba czas, to nie? Więc lepiej nie.
Ale uznałem właśnie, że za dużo czasu, bo to...
Tak, trzeba po prostu kopać.
Szczerze, przez to, że miałem od razu materiały, chyba zbudowanie mi tego zajęło godzinę.
No godzinka, no tak to wygląda, że takie, wiesz, proste.
A to na taką dużą budowlę to jest naprawdę mega mało.
Nie, ale to serio, stary, ładne, to tam widzę, że takie szczególik, co nie? Plus jakby, zobacz, to jest takie małe, a tam wyszło 400 tysięcy skrzyń, naprawdę. Lol po prostu.
<laughs> Też o tym pomyślałem, żeby jak tam najwięcej skrzyń wcisnąć.
Jeszcze te piecyki za drzwiami, lejki, to jest totalnie mocno, okej, mi się to bardzo podoba.
Tam są kowadła, nie lejki.
A to myślałem, że to co? A ja byłem zdania, że jak coś, wiesz, do piecyka włożysz, to jest lejek, który to przetransportuje do skrzyni.
Ale po co mi to? Ja, stary, robię to tak, że po prostu tam szybciutko możesz sobie coś naprawić jeszcze, tak wiesz.
No kumam, mordo, kumam. Takie masy właśnie są nam potrzebne, co nie? No i taka podstawa tego, co tutaj chcemy osiągnąć.
Ja jeszcze mam plan, no, żeby ogarnąć jeszcze takie 2-3 bazy w różnych miejscach.
No, mów, mów, mów. 2, 3, no. To byłoby mocne, stary. I wiesz, gdzie one by były? Jedna tam w okolicach Abry, a druga tam, gdzie będziemy jeszcze kopali, bo my chcemy teraz te góry przekopać, co nie?
Ja wiem. Właśnie taki był mój zamysł, żeby tam gdzieś zrobić jakąś bazę.
Dokładnie. Tak. Tak trzeba będzie.
Tylko nie wiem, jak to tam się uda z szybkością i ile to zajmie, ale na pewno postaram.
Znaczy powiem ci, że ja tak sobie chodziłem po tym terenie górzystym i z nim wcale nie jest tak źle, wiesz, on wcale, wiesz, on teraz wygląda taki na wow ogromny, ale to przez góry, jak je skopiemy, to to będzie po prostu troszkę wyższy dircik, co nie, który trzeba wykopać i już będziemy tam mieli, wiesz, pole do oceanu.
Nie, tam dircika się nie kopie, tylko wysadza TNT-kiem.
No pewnie, stary, że tak. Ej, w ogóle co ja tutaj mam? Co to jest?
To jest?
O proszę, o proszę, co to za skarby?
O!
Niech tu będzie, stary, wiesz, to nawet jej nie eksplorujmy. Jak ona będzie dość nisko, czekaj, a będzie dość nisko, to jeszcze ona będzie, wiesz, wlana w ocean, to będzie mocny taki, wiesz, szczególik, co nie? Mega fajne to będzie, jak będzie taka, wiesz, geoda w oceanie, to będzie mega fajne.
Jeszcze gdzieś taką jedną widziałem chyba.
Właśnie ja, wiesz, to odkryłem taką obok tej góry, chodź nawet ją pokażę, bo to jest też mocne, że takie coś w ogóle istnieje i będzie w naszym oceanie, bo tak sobie tutaj siedzę i kopię, patrzę, no i takie coś, co nie? Wbijaj do mnie, mordeczko.
Oj, i patrz, dużo gorzej się idzie bez tego drewna.
Co? No i 100 razy gorzej, to jest milion razy gorzej. I tu jest normalnie ta geoda, co nawet tam nie wbijałem, po prostu ją otworzyłem i tyle. I będzie gdzieś na tym poziomie mniej więcej woda, więc tak sobie tutaj po prostu ta tutaj geoda będzie. I niech się eksponuje i tyle w temacie, dziękuję za uwagę. Więc wiecie co, moi drodzy, w tym odcinku to już będzie finał, ponieważ tu jeszcze będzie serio wszystko wyjaśniliśmy chyba. Było sporo gadania, było sporo przedstawiania, ale już chyba każdy się orientuje w temacie. Beaconów mamy w ogóle z 5 albo 6, więc mnóstwo już tutaj jest, jak będzie jeszcze więcej. Więc dziękuję, że byliście, polecam każdemu bardzo gorąco suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, że was nie przegapiły moje codzienne live o 19.
Oraz, uwaga, uwaga, kolejna ważna kwestia, codzienne odcinki z tego oceanu, a jak będzie gotowy, to wam gwarantuję, że każdemu kopara opadnie, jak to będzie epickie, jaka będzie z tego w ogóle epicka seria z tych wysp, po prostu to będzie mocno, okej? To będzie coś, to będzie tak mocne, że aż za mocne, więc dziękuję każdemu, jeszcze polecam bardzo gorąco mojego Instagrama elvisoo_official, na którym macie moje zdjęcia oraz wiele, wiele więcej, link jest w opisie, elvisoo_official. Ponadto mam swój drugi kanał, czyli Elvisoo Games, na którym, uwaga, uwaga, planujemy z czasem coś grubego, więc polecam bardzo gorąco kanał Elvisoo Games, polecam taki projekt z Agentixem wystartuje, ale to tak bardziej myślę, że w październiku, więc no polecam po prostu to tam, wiecie, jakoś tropić, a ja dziękuję bardzo, że byliście, siemaneczko, leczko i przeogromne, największe, najpotężniejsze, yo!